Hello, ja tak na chwilę chciałbym tylko przypomnieć, że jeśli spodoba wam się ten materiał, to zachęcam do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka i zapraszam też na mój serwer discordowy pełny fajnych ludzi, a linkacza macie w opisie. Jeśli chodzi o popkulturę lat dziewięćdziesiątych, jestem bardzo specyficznym przypadkiem bycia dzieckiem tej epoki, jednocześnie nie będąc dzieckiem tej epoki. Wiem, to brzmi dziwnie, ale już wyjaśniam. Otóż za młodu odziedziczyłem sporo zainteresowań rzeczami kojarzonymi z tamtą dekadą po mym bracie, ponieważ zaliczam się do rocznika dziewięćdziesiąt sześć, czyli w sumie schyłku tego okresu. Zatem nie żyłem bezpośrednio w świecie lat dziewięćdziesiątych, ale wiele trendów, które z nostalgią są wspominane przez osoby, które wtedy żyły, jest mi znana. Jednym z nich były komiksy wydawane przez wydawnictwo T M Semic. Chociaż Bozia trochę się spóźniła z mym stworzeniem i nie dane mi było kupować tych komiksów osobiście, w mojej rodzinie to była trochę tradycja i przyznam się szczerze, że to właśnie one wprowadziły mnie w cały świat obrazkowych opowieści. Zresztą widzę, że do dziś ciągle utrzymuje się sentyment do tej epoki, bo Egmont przykładowo zaczął wydawać znane komiksy z tego okresu, tak jak Nightfall na przykład. Nie ukrywam, że mam sporo całkiem pozytywnych wspomnień związanych z opowieściami z tej epoki. I do wielu z nich nadal mam sentyment, a niektóre mym zdaniem nadal trzymają poziom. Niestety dorastanie potrafi zmienić sporo w odbiorze wielu rzeczy i choć sentyment nadal jest u mnie silny, dostrzegłem, że tak naprawdę spora część z tych historii była zwyczajnie gówniana. No sorry, ale porównując je do dzisiejszych komiksów, dostrzegasz, jak rzadko kiedy zwracano uwagę na jakość historii i ile dziwacznych z dzisiejszej perspektywy trendów dominowało wtedy, jak na przykład sposób rysowania postaci i dziwaczny fetysz mięśni. Smutno mi to mówić, ale większości z tego dzisiaj nie da się czytać, a już na pewno nie na poważnie. Niemniej, mimo tego, że syfu w tej dekadzie było co niemiara, zdarzały się komiksy, które w mych oczach wciąż trzymają się zaskakująco dobrze. Przykładem tego może być seria komiksów o postaci Spawna. Wyjątkowo edgy antybohatera o niejednoznacznej moralności, walczącego z siłami piekielnymi. Żeby nie było, zdaję sobie sprawę, że wciąż widać tam wiele naleciałości typowych dla czasów, w których powstawała ta seria. Wiecie, wielkie spluwy, dziwna kreska, straszliwie edgy przemowy i inne takie takie.
Ale mimo tego, mówiąc w stu procentach szczerze, nadal uważam, że z całej tej masy nieczytelnego syfu z tej dekady, pokroju Youngblood, którego dzisiaj nie da się czytać, no zwyczajnie to jest niemożliwe. Akurat Spawna cały czas czyta mi się zaskakująco przyjemnie. Nadal doceniam tam wiele konceptów i pomysłów na historię. Nadal mam sporo dobrego zdania o tych komiksach, chociaż wiem, że czasami są w stanie pójść w bardzo dziwne rejony. Patrząc na ten cykl z perspektywy czasu, dopiero teraz dotarło do mnie, jak bardzo ta seria była popularna. Komiksy, zabawki, gry wideo, a nawet ten nieszczęsny film kinowy. Merchu ze Spawnem była cała masa i choć dzisiaj mym zdaniem jego gwiazda troszkę przygasła, nie da się nie docenić tego, jak ogromnym sukcesem były narodziny Spawna. To był swoisty ewenement z mojej perspektywy. Zatem kompletnie nie dziwi mnie to, że ktoś kiedyś wpadł na pomysł zrobienia serialu animowanego o Spawnie. Obecnie raczej mało się o nim mówi i jest to twór raczej zapomniany, o którym mało kto słyszał. Ze mną w sumie było tak samo, bo ja też dowiedziałem się o jego istnieniu bardzo niedawno, ale kiedy już ogarnąłem, że takie coś istnieje, od razu złapało to moje zainteresowanie. Nie dość, że nagle złapała mnie nostalgia do Spawna, to jeszcze byłem bardzo ciekawy tego, jak ten serial w ogóle się prezentuje. Pamiętając, jak odjechane i dziwne potrafiły być komiksy. Pomagały też opinie ludzi sugerujące, że jest to jedna z najlepszych rzeczy, jakie spotkały tę markę. A jako że ja kocham rzeczy niszowe i zapomniane, chyba nie muszę wam tłumaczyć, że była to tylko kwestia czasu, gdy omówię ten serial i przedstawię go szerszej publice, tak dla potomności, dla przyszłych pokoleń. Animowany serial o Spawnie świetnie adaptuje najbardziej kluczowe aspekty serii oraz postaci w niej występujących. Głównym bohaterem, choć w tym świecie prosty podział na dobro i zło nie do końca istnieje, jest Al Simmons, amerykański żołnierz od lat specjalizujący się w mordowaniu każdego, kogo rząd uzna za oponenta i któremu nie obcy jest widok krwawej posoki. Ale bardzo łatwo się tym jarać, jeśli myślisz, że jesteś nietykalny. A jak wiemy, nikt nie jest nietykalny. Al boleśnie uczy się tej życiowej prawdy, bowiem zostaje on pewnego dnia spalony żywcem. No kiepsko, patowa sytuacja jakich mało. Co innego palić, nie wiem, szlugi czy ogień przy ognisku, a co innego samemu być spalonym na skwarkę. Ale Alowi nie dane będzie w końcu odpocząć od służby, bo już za życia przykuł on uwagę sił piekielnych, mających tradycję tworzenia piekielnych wojowników zwanych Hellspawnami. Ponieważ Al wyróżniał się na tle mordowania ludzi, Tym samym nieświadomie zafundował sobie pozycję takiego Hellspawna i powrócił na ziemię jako żywy trup, wyposażony w żywy płaszcz rodem z koszmarów. Brzmi całkiem cool i zapewne wiele dzieci lat dziewięćdziesiątych mogłoby marzyć o takim zajebistym płaszczu. Tyle, że Alowi nie jest do śmiechu, bo przez to nie jest on w stanie ponownie spotkać się ze swoją żoną, Wandą. Na ziemi widok spalonych ludzi nie jest czymś, co codziennie widać, a zatem kolejne spotkanko raczej odpada, ku wielkiej rozpaczy Ala. Spawn wyróżniał się zarówno w czasach swego powstania, jak i w zasadzie do dziś spośród grona innych komiksowych postaci, tym, że jego moralność jest bardzo niejednoznaczna. Z jednej strony jest on trochę postacią tragiczną, bo nie w smak jest mu służyć armii piekła, a jego pragnienie ponownego pojednania z żoną to rzecz dość uniwersalna i łatwo można go zrozumieć, bo miłość do żony to coś, z czym większość populacji może się utożsamić. Z drugiej strony stare nawyki mordowania oponentów nadal są u niego widoczne, a dochodzi do tego jeszcze częsta obojętność wobec otoczenia, w którym się znajduje. Czasami zachowuje się po prostu jak buc, nie umiejący wyciągnąć głowy ze swojego miejsca, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę. Często trzeba go przekonać i naciskać na niego, aby podjął jakiekolwiek działanie. Dokładnie tak było w komiksach i tak samo jest w serialu, który mym zdaniem świetnie przedstawia tę postać. To fakt, że nie każdemu przypadnie do gustu tego typu edgy bohater, szczególnie dzisiaj, gdy moim zdaniem ludzie szukają bardziej weselszego typu bohaterów. Ale dla mnie nie jest to wada i jest to pewne odświeżenie po tak długim czasie oglądania dzisiejszych filmów superhero. Jednocześnie, wbrew pozorom, nie ma go tu jakoś niesamowicie dużo. O dziwo, w sporej ilości odcinków pełni on raczej rolę siły natury, wręcz zwierzęcia udzielającego się tylko wtedy, gdy ktoś narusza jego terytorium. Z jednej strony doceniam to, że tutaj trochę czuć od niego wajby slasherowego mordercy, a sceny, gdy rozprawia się z oponentami, to rzeczy mega przerażające, rodem z najlepszych horrorów. To, w jaki sposób Spawn rozprawił się z Chapelem, to jeden z najbardziej niepokojących momentów, jakie widziałem od dawna. Z drugiej strony, mimo wszystko dobrze pamiętam, że najbardziej interesowały mnie te wszystkie motywy paranormalne związane z konfliktem Ala z piekłem, a mój ulubiony story arc to ten, w którym nasz Spawn odbywa podróż po wielu poziomach piekła, z czego każdy z nich wyróżnia się zupełnie innymi zasadami i klimatem. Tutaj nie ma tego prawie w ogóle, a historia stara się ograniczyć do akcji miejskiej. Niby trochę szkoda, że z wielu ciekawych motywów zrezygnowano, ale w sumie to, co serial daje w zamian, nie jest znowu takie złe.
Poza wątkiem cierpienia Ala mamy tu zaskakująco dużo postaci pobocznych, jak Terry, najlepszy kumpel Ala, no przynajmniej były, przynajmniej w tej wersji, obecnie mąż Wandy, parę detektywów chcących rozwiązać zagadkę morderstw w zaułkach, czy jeden z głównych złych, Jason Wynn, korporacyjny lord związany mocno ze zgonem Ala. Powiem tak, nigdy nie byłem mega fanem wątków pobocznych w komiksach, ale nie mogę powiedzieć, że były one trudne do przełknięcia dla mnie. Czasem były ciekawsze, czasem nieco słabsze, ale byłem w stanie przymknąć na nie oko w obu przypadkach. Natomiast tutaj przez to, że Spawna nie ma tak dużo, sporą część czasu poświęcamy właśnie tym przyziemnym wątkom. I o ile w komiksach byłem w stanie je znieść, tak tutaj były one jeszcze nudniejsze i bywały momenty, gdy straszliwie się dłużyły i nie ukrywam, poczucie nudy nawiedziło mój umysł podczas oglądania w paru momentach. Ale być może to kwestia osobistej wrażliwości, a nie serialu samego w sobie. Wiem, że niektórzy nie mają nic przeciwko temu podziałowi. Okej, spoczy, nie mam nic przeciwko temu. Ponownie opierając się na pewnym poziomie wiedzy z komiksów, troszkę żałuję, że nie zaadaptowano tu moich ulubionych wątków, jak motyw interakcji Terry'ego z Alem. Było to dość ciekawe, bo w końcu Al ma mu bardzo za złe to, że po jego śmierci Terry odbił mu Wandę i w dodatku ma z nią dziecko, coś co za życia nie mógł jej dać. No co za buc. To jest jak dla mnie bardzo ludzki wątek i uwielbiałem te próby dogadania się między Alem a Terrym, ale tutaj tego nie dostajemy, a szkoda, bo na pewno wzbogaciłoby to historię. Szczerze to przez to trochę trudno mi powiedzieć coś więcej na temat postaci Terry'ego i jak dla mnie był on najnudniejszą postacią. Szczerze to Wanda, która w komiksach nigdy nie była moją ulubienicą, tutaj dostaje naprawdę sporo miejsca dla siebie. Przez to przyziemne podejście musiano zrezygnować z ukazania większości łotrów, z którymi Spawn miał okazję walczyć. Też troszkę smutek, bo kocham większość tych absurdalnych przeciwników Spawna, ale rozumiem, że w tej konwencji przyziemnego horroru większość z nich nie pasowałaby kompletnie, bo byliby zbyt dziwni. Jedynym wyjątkiem jest tu Overkill, będący cyborgiem, odrobinkę odstającym od przedstawionego świata i będącego trochę reliktem lat dziewięćdziesiątych, ale poza tym Spawn załatwia tu prostych bandytów. Co prawda większość z nich nie jest zdrowa na umyśle, ale daleko im do cudacznych świrów z komiksów. Mimo tego Spawnowi nie brakuje tu wrogów do przemielenia. Bardzo brutalnego przemielenia. Przez to, że jest to animacja, miałem wrażenie, że będzie to seria stonowana, może nie dla najmłodszych, ale podobna do Batman The Animated Series, gdzie niby masz mroczne motywy, ale jakaś granica cały czas jest wyznaczona, by dotrzeć do jak najszerszej widowni.
Otóż nie. Spawn wyróżnia się tym, że tutaj granic nie ma prawie wcale. Krew i flaki są i to w ogromnej ilości. Cięty, wulgarny język jest. Seks, nagość i erotyczne podteksty? Oj, jak najbardziej są. To zdecydowanie nie jest serial dla młodszych. Do tego stopnia, że na początku każdego odcinka pokazywane jest ostrzeżenie, że lepiej tego swojemu dziecku nie pokazywać. Jednocześnie wydaje mi się, że ta brutalność jest bardziej, jakby to ująć, sensowniejsza niż w komiksach. W sensie oryginał lubił czasami za bardzo epatować przemocą i krawędziowaniem. Tutaj, choć przemocy jest wciąż sporo, czuć pewien balans. Niby jest brutalnie, ale nie czuć tutaj przesytu tym podejściem. Nie kojarzę żadnego innego serialu animowanego z tego okresu z takim poziomem gore. Zatem na tym tle Spawn wyróżnia się dość mocno i jest wręcz niepowtarzalny. Kreska jest naprawdę świetna, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wygląda jak kalka animowanego Batmana, stawia ona o wiele bardziej na indywidualny styl i zabawę otoczeniem. Wiele kadrów nadaje się na tapetę na ścianę albo na okładkę jakiegoś albumu heavy metalowego. Voice acting także stoi na dobrym poziomie i interesujące jest to, jak aktorzy głosowi starają się przedstawić nam bardzo stonowane performance'y. Nawet postać klauna, teoretycznie mocno przerysowana, nie brzmi jak kalka Jokera i brzmi o wiele bardziej niepokojąco. Momentami brzmi to trochę jak A S M R, ale choć doceniam aktorów tutejszych postaci, jeden wybór przyćmiewa je wszystkie. Keith David jako Spawn to złoto i platyna. Niemalże za każdym razem, gdy go słyszysz, masz pełne gacie. Potęga tego głosu jest onieśmielająca. Myślę, że od tej pory to ten głos będzie wybrzmiewał w mej głowie, gdy znowu wrócę do komiksów ze Spawnem. Tak naprawdę jedyną rzeczą będącą skazą na tej serii to coś, co jest wynikiem siły wyższej. Otóż niestety ten świetny serial w pewnym momencie dostał kancela, w momencie, gdy zaczął się mocno rozkręcać. Choć pod koniec widać, że próbowano dopiąć jak najwięcej wątków, niestety wiele z nich nie dostaje konkluzji, a całość kończy się praktycznie cliffhangerem. Co gorsza, nie zapowiada się jakikolwiek sequel, więc jeśli oczekujecie w pełni zamkniętej historii, troszkę nie ten adres. Podsumowując, Spawn the Animated Series to kawał dobrego serialu. Mroczny klimat wylewa się z niego niemal w każdym kadrze. Ma naprawdę nieźle rozpisaną fabułę, poprawiając wiele niedogodności materiału źródłowego Jest wizualną ucztą dla koneserów animacji, voice acting Spawna to złoto, te wszystkie elementy składają się na prawdziwy sztos. W pełni zgodzę się, że jest to jedna z lepszych rzeczy dotyczących postaci Spawna i gdyby ktoś, kto jej nie zna, spytałby się mnie, w jaki przystępny sposób się z nią zapoznać, poleciłbym mu właśnie ten serial, bo mym zdaniem udaje mu się uchwycić wszystkie najważniejsze, esencjonalne cechy komiksowego cyklu, ignorując przy tym kilka antyków ery, w której powstawał. Poziom przemocy sprawi, że nie będzie to coś, co każdemu przypadnie do gustu, ale ja jestem zauroczony tymi klimatami, więc idealnie wpisał się w mój gust. A kto wie, może w wasz gust też się wpisze. Zdecydowanie niedoceniona perełka i mam nadzieję, że więcej osób usłyszy o jej istnieniu. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!